Dzień dobry Polsko. Dzień dobry z Kambodży. Godzina siódma zero zero, sobotni poranek. Przyjechaliśmy na mszę świętą. Według rozpiski jest dzisiaj normalnie o godzinie siódmej rano, ale jak widać chyba się nie odbędzie. Kościół otwarty, ale niestety pusty. Nie ma kapłana, nie ma wiernych. No cóż, pomodlimy się i pojedziemy dalej. Jutro opuszczamy już tutaj Kampot. No to lecimy dalej. Za trzy godzinki musimy oddać skuter. Życzymy wszystkim miłego dnia, spokojnego dnia. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Przyszły panie w końcu pod kościół i powiedziały, że panie, no w sobotę nie ma mszy, ale tu jest napisane, że o siódmej. No to co, że napisane? No o której będzie? Jutro o siedemnastej trzydzieści. No o siedemnastej trzydzieści to już będziemy daleko. Ale przyjechaliśmy pod taki zegar. Jeden z symboli miasta tutaj. Tak on tutaj wygląda. I powiem wam, że ten zegar chodzi. Jak widać na załączonym obrazku. Normalnie sekundnik zasuwa. Normalnie wahadło sobie waha się. I ono tak wisi i się waha. Raz w prawo, raz w lewo. Czekajcie, jeszcze raz postaram się to nagrać, bo mnie telefon mało co z ręki nie wypadł. A tutaj jechaliśmy przez taką wioskę rybacką. Być może teraz jak będziemy jechali, uda nam się coś dograć, to wam to pokażemy. My jesteśmy tutaj w sumie na drugiej czy na trzeciej wyspie, bo tutaj pełno wysp. Martynka powie zaraz, że znowu porównuję, ale prawie jak w Świnoujściu. Dwie zamieszkałe, a czterdzieści jeden niezamieszkałych. Tutaj kutry rybackie pływają, takie malutkie. Naprawdę dzieje się. Dzieje się, panie kierowniku, od samego rana. Przypomnę, jest parę minut po godzinie siódmej. Także trzymajcie się. Zapraszamy do oglądania. Szykujcie popcorn, bo za chwilę, za chwilę jedziemy przez wioskę rybacką, a potem mamy jeszcze jedno miejsce. Plaża i być może nawet pojedziemy. Wiecie co? Załamał mi się głos, ponieważ tutaj jest e, grób. Tak wyglądają groby. Tak jest. Zobaczcie, no ten to wiadomo, że wygląda jak grób, ale tamten... Czekaj, aż podejdę z tamtej strony, bo skoro jest wejście. Zobaczcie. Tutaj przy samej plaży jest chiński grób, bo są chińskie oznaczenia. To nie są literki yy, khmerskie. No a tutaj taki. Ło, ktoś się położył, panie, pod samym zegarem.
No nie wiem, co powiedzieć w tej sytuacji tutaj. Tak znam życie, to się biby odbywają obok. Tutaj nawet stolik ze sklepem wieczornym. A tak wygląda ta okolica. Wiecie co, nawet pozamiatane. Poukładane kamienie. Troszkę to wygląda. No dobra, lecimy dalej. Tam jest W C płatne. Jakby ktoś potrzebował, tutaj jest wieczorem sklep. Tutaj jest kosz na śmieci. Tam są groby. Tutaj zegar. Tutaj piękna ona. Tutaj nasz szerszeń. Czarny szerszeń.
Patronem naszego kanału jest portal e świnoujście kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.
Ścigają mnie. Trafiliśmy do jakiejś buddyjskiej świątyni. Tutaj pogłębianie toru wodnego. No tutaj to jest wielki świat. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Idziemy zobaczyć tę świątynię. Ktoś powie, panie, po świątyniach łazisz. To chyba jakaś piękna świątynia starodawna. Jaka starodawna? Słuchajcie, Angkor Wat był wybudowany w tysiąc trzystym roku, czyli tam sto czy osiemdziesiąt lat wcześniej od Malborka zaledwie. Czyli to nie jest jakiś super, super stary, stary zabytek, taki na przykład jak piramidy. A jednak wszyscy wiecie, mają wrażenie, że to jest coś niesamowitego. No jest, ponieważ jest duże. Jest, ponieważ jest pięknie rozreklamowane. A naszego Malborka nikt nigdy nie reklamował. Naszego, naszego krzyżackiego. No świątynia wygląda tak. Jest naprawdę piękna. Jest cała ozłocona. Tak to wygląda. No i tutaj nikt nie ma pretensji do ludzi, że wydają pieniądze na takie rzeczy. A u nas, jak postawi się piękną świątynię, to zaraz wycie i ryk. Nie rozumiem tego.
Dotarliśmy do plantacji pieprzu. Jesteśmy <laughs> pół godziny przed czasem, no i pan powiedział, że musimy czekać. Tutaj jednak go poprosiliśmy, przekonywaliśmy, że mamy za godzinę pociąg i musimy wracać, a stąd mamy jeszcze dwadzieścia kilometrów prawie do miejscowości. No i się zgodził, żebyśmy weszli sami. Nie czekali na żadną wycieczkę, więc idziemy zobaczyć. No i tak by nas nie interesowało to, co pan tu pokazuje i opowiada, bo wiecie, jak to jest, oni wszystkim pokazują zawsze to samo. A my sobie tutaj wszystko to po prostu sami obejrzymy na spokojnie, no bo tutaj jest prawdziwa plantacja. Ona jest co prawda skomercjalizowana, jeżeli chodzi o... Tutaj proszę bardzo, możesz sobie pobrać, Martynka, kapelusz, jak będziemy szli na pole. Ona jest skomercjalizowana w tym sensie, hello, że można po prostu wszystko zobaczyć. Tu pracownicy się jeszcze przygotowują, ale my idziemy zobaczyć pieprz, co nas najbardziej interesuje. Jak on rośnie, jak on wygląda, a nie to, jak oni będą pokazywali w słoiczkach. No i niestety nie udało się. Miało być tak pięknie i przyjemnie, szybko i bogato, a okazało się, że musimy jednak poczekać. Spotkaliśmy tu pana przewodnika, który powiedział, że nie wolno wchodzić samemu na pole. No trochę ich rozumiem. Z Martynką wiemy, o co chodzi. No dobra, zobaczymy, poczekamy. Teraz wchodzimy na jakąś wieżę widokową. Zobaczymy, jak to tu wygląda. Wow, no to powiem wam, że z góry to wygląda fajnie. Ale oni tu mają wszystko skomercjalizowane. Chcielibyście wejść sobie? Chodź, zobaczysz. Masz balkon ze szklanym tym, ze szklaną podłogą. No tak wygląda to pole. Przykryte od tego.
One of them, they will come with you.
Okej. Okay. Jednak idziemy z panem. Pan nic po angielsku, ani po polsku. Jedynie po khmersku i po francusku. Taka sytuacja. No ale my tutaj popatrzymy, być może nam pokażą tutaj coś. O, tutaj co jest za urządzenie? Coś parują. Proszę, żeby nie zrywać owoców, ani warzyw. Ale to jest chyba winogron bardziej. No to pan przejął teraz dowodzenie. To będzie szybciej, ładniej i zgrabniej. Bo tak to my nie do końca wiedzieliśmy, gdzie iść. A tutaj mają kartę do odbijania. Czy pracownicy przyszli do pracy. Piękna aleja. A my tu wchodzimy na jakąś inną plantację. Ło, ale jakie piękne kwiaty. No Martyna zachwycona tutaj. Ogląda, patrzy. No dobra, no to idziemy zobaczyć. Miałem trochę nadzieję, że wejdziemy na tą plantację tam przy samym tym. A to gdzieś jeszcze dalej trzeba iść. No dobra, no to idziemy.
Fajnie rośnie.
Od groma jest tutaj, od groma, od groma, od groma tutaj tych krzaczków. A jak widać, oni chronią je częściowo przed słońcem, żeby się nie przypalały. Pan tu pokazuje, że... A, skręcamy w lewo chyba, nie? No i wyszliśmy już tutaj. Dokładnie pod plantację. Powiem wam, że jak byliśmy na Zanzibarze, to gość pokazywał i wszyscy byli zdziwieni, że to są drzewa pieprzowe. Jak pachną?
No tak nie pachną.
Nie pachną?
Mhm, no nie czuję, wiesz?
O, tak wygląda, mili panie, pieprz. A tak wygląda pole pieprzowe. Więc jak ktoś mówił, że chodził po pas w pieprzu, to trochę mówił nieprawdę. Bo tutaj jest, te krzaki mają tutaj po dwa, dwa i pół, trzy metry. Także wiecie, nie ma czegoś takiego jak po pas w pieprz. Chyba że ktoś wlezie w same owoce. Tutaj panie wycinają ten, wycinają zielone. No jest tu tego sporo, sporo, sporo. Widzieliśmy z góry. Nie wiem, czy udało mi się to domontować tutaj z tej kamerki, ale naprawdę jest tego tutaj sporo.
Patronem naszego kanału jest portal travel myślnik photo kropka com. Zobacz, jak wygląda świat.
Rośnie tu od groma krzaków wszędzie. No pan nam tu pokazał takie przejście. Nie będziemy brali udziału w żadnych pokazach. Kup pan pieprz, kup pan pieprz. Z, jednych z jednego powodu szkoda naszego czasu, a z drugiego powodu i tak byśmy nie kupili pieprzu. No bo co mielibyśmy z nim zrobić? Martynka prowadzi dyskusję.
We're gonna make it as a black pepper.
Wiadomo, że oni tu mają duży biznes z tego, żeby wpuszczać turystów, ale zobaczcie, że to tak są podgradzane miejsca, tylko w niektóre można dojść, no żeby ludzie tego wszystkiego tutaj nie zadeptali, a dwa, żeby nie przynieść jakiegoś choróbska. Dzisiaj to po prostu jest niesamowite. Wszędzie chemia, wszędzie chemia. Sami wiemy, jak to jest. Dzisiaj jabłka rosną po prostu jedno w jedno, banan rośnie jedno w jedno. Przecież to jest niemożliwe. Tutaj jak się kupuje banany na targu, to każdy inny, a u nas jak się pójdzie do sklepu, to banan do banana podobny jak brat bliźniak do brata bliźniaka. Ale to nie było polityczne, żeby tutaj zaraz nikt nie powiedział, że ja o polityce. Martynka zachwycona tutaj kwiatami. My przyjechaliśmy na pole z pieprzem, a jej się tu podobają kwiatki.
Bo one tu wyglądają obłędnie. Co prawda bardzo śmiecą.
Bardzo śmiecą. Ale tu myślę, że to akurat śmieci w Kambodży to nie jest kłopot, ale to e, może będzie widać na nagraniu. Uda mi się to wstawić, ale zapach poranka w Kambodży to palony plastik. Oni po prostu tutaj wszystko palą i to od samego rana.
To jest zapach wschodu słońca.
To jest zapach, tak, zapach wschodu słońca i zapach Kambodży o poranku to jest zapach plastiku. Hello.
Ale tutaj ta farma jest typowo komercyjna, typowo turystyczna. Jak my przyjechaliśmy, teraz jesteśmy sami, to naprawdę fajnie się to ogląda. Ale pamiętamy tego typu miejsca z różnych wycieczek, jak byliśmy wcześniej z grupami zorganizowanymi, no to to jest po prostu biegiem, biegiem, szybko, szybko.
Tak, ale też jest olbrzymia, nie? Ten teren ma bardzo, bardzo duży.
Olbrzymia.
Fajnie jest to podzielone. I jednak samemu to by człowiek, wiesz, nie wiedział, gdzie jest.
Yeah, this, this, this is the red long pepper.
No to tutaj jeszcze mają przy okazji sadzonki chili. To nie tylko sam pieprz, ale też jeszcze inne rzeczy. Czy one rosną razem?
Nie, tylko że pan mówi, że to się nazywa długi pieprz.
Długi pieprz.
Tak. I on...
Czyli długi pieprz. Aha, czyli oni mają tu wszystko pod pieprz. Jak będą jabłka, nie? Tam dalej potem i gruszki, to będą jabłka i gruszki os, y, pieprzowe. Wiecie, no w ten sposób można wszystko tutaj zrobić i to powiem wam, komercyjnie ktoś to nieźle wymyślił. Każda roślina jest pieprzem. Dlatego możesz popieprzyć, a nie możesz posolić. Prawdę mówiąc, to nawet jeszcze nie wiemy, ile zapłacimy za zwiedzanie tego tutaj, ponieważ zostawiliśmy skuter. Pan nam nie chciał podać ceny za pozostawienie skutera. Biletu żadnego nie kupowaliśmy. Zaraz się wszystko dowiemy, ale świeci słońce bardzo. Tu są mniejsze sadzonki tego pieprzu.
A new one. This is also red long pepper.
Tak, dopiero zaczynają sadzać, wsadzać.
Ale to jest chili.
This is also long pepper.
A, czyli to jest?
Tak, long.
Czyli ten <laughs> long pepper. No to widzisz.
Uh, this block is like a long pepper, and the other block is a, a pepper like a black pepper or green pepper.
Aha.
No to pan mówi, że w tym miejscu mają tylko chili, a pieprz jest tam.
Tylko właśnie mają te długie pieprze, a pieprze tam mają, tam
A tutaj co mają? Lemongrass.
trawę cytrynową.
O kurczę. No i tak wygląda cała wycieczka. Powiem wam, że bardzo sympatycznie. Bardzo się cieszę, że przyjechaliśmy tutaj rano wcześniej, zanim dotarły wszystkie grupy. No to da się to obejrzeć. Dostaliśmy jeszcze pana przewodnika, który nagle okazało się, że mówi po angielsku. Tylko wcześniej mówił do nas tylko po kambodżańsku, czyli khmersku i po francusku. A tutaj teraz zaczął mówić nagle po angielsku. No to Martynka sobie z nim dyskutuje, a ja tu chodzę z tyłu z lagą i wszystko nagrywam. No nie, zrobione jest klasa. Powiem wam, czuć pieniądz. Jakby ktoś to powiedział, jakby powiedział klasyk, czuć, czuć pieniądz. Pięknie to zrobili tutaj. Ogromny teren. I bardzo fajnie.
Ogromny jest pięknym widokiem, pan mówi, że też lubi.
Martynka jeszcze musi zwiedzić toaletę. Mówi, być może za darmo, a za darmo to trzeba.
To dobra cena.
Dobra cena, dobra.
No to cóż, obalamy mity. Pieprz rośnie wysoko i nie jest to pole jak u nas pole pszenicy, tylko po prostu rośnie na takich krzaczkach przywiązanych do, do e, pali i rośnie na dwa, trzy, cztery metry. Także jeżeli chodzi o to, że ktoś opowiada o tym, że chodził po polu pieprzowym, oglądał tutaj pieprz, prawo, lewo, po pas w pieprz, no to nieprawda. Także nie ufajcie tym, co mówią, że byli w polu pieprzowym po pas w pieprz, bo to nieprawda. Zbliża się godzina dziewiąta. Za chwileczkę otworzą to oficjalnie, a my kończymy wycieczkę już po tym polu. Jeszcze musimy dobrać skuter. Zaraz przyjadą pierwsze grupy. My mamy stąd prawie dwadzieścia kilometrów do naszego hotelu. Za dwie godziny musimy zwrócić skuter. Jeszcze po drodze chcemy zajechać w jedno miejsce. Jak nam się uda, to wam to pokażemy. Zapora wodna. Tak, to chyba brzmi. Lecimy, lecimy. Powiem wam, że taka wycieczka, jak jest indywidualna, samemu się idzie, to naprawdę bardzo przyjemnie. Ale pamiętajcie o nakryciach głowy, bo jest naprawdę gorąco. Już wiem, dlaczego są te kapelusze tam przed wejściem na pole rozdawane, bo tam stoją, każdy sobie może wziąć, czy leżą, każdy sobie może wziąć. Dlatego, że po prostu pali czachę. Normalnie pali czachę. Za parking zapłaciliśmy złotówkę. No to jest dobra cena. I to była cena zwiedzania i cena oprowadzenia. No, tak mi się to opłaca, trudno powiedzieć. Taki jest wjazd tutaj do tej La Plantation. La Plantation to trochę tak po hiszpańsku. Już przyjeżdżają pierwsi goście. Przyjechał tuk-tuk. Tak się nazywa dokładnie. Tak się nazywa dokładnie ta plantacja. My chcieliśmy jechać prosto, pan tu na nas wyskoczył i mówi tutaj, tutaj, tutaj. No dobra, no to pakujemy się na naszego czarnego szerszenia i ruszamy dalej. Jak tam, kochanie, szerszeń sprawuje się?
Znaczy, okej.
Nie chwal, nie chwal dnia przed zachodem słońca. A ty masz piękne rybaczki dzisiaj znowu. Pamiętacie rybaczki z poprzedniego odcinka? Jak nie, no to obejrzyjcie. Czy dwa odcinki temu. Poznacie historię tych spodni. Jest niesamowita. Naprawdę. Dotarliśmy. Tak, to ona. To tama tysiąclecia. Tama przełomów. A nie, zaraz, to Kambodża. A tam to jest w Chinach. No ale wiecie, no tama jak tama, nie?
Powiem wam, że jest to jakaś atrakcja, nie? Była piękna tama, piękne jezioro.
Ale tama tamą, a widok jest przedni.
Ale tutaj widok jest przecudny, tak. Te góry z tyłu. Co oni tam sypią?
Możliwe, patrz, aż, aż się dym unosi.
Kurzy się bardzo, no. Kurzy, pali.
Nie jest tu.
No i zobaczcie, tutaj się woda przeleje i potem idzie prosto. Jest trochę wody, chociaż jest pora sucha i powiem wam, że po drodze jak się jedzie, to widać takie wyschnięte koryta rzek. W ogóle wiadomo, że nie ma żadnych wodospadów. Także jak przyjeżdżacie tutaj na przykład styczeń, luty, no to nie liczcie na to, że zobaczycie super piękne wodospady, no bo po prostu w tych wodospadach nie ma wody. Rzeki są po prostu wyschnięte. Chyba żebyście trafili na taki okres, że na przykład tydzień leje, no to wtedy tak. Ale nie życzymy wam, <laughs> żebyście przyjechali do Kambodży na dziesięć dni i żeby siedem dni padało, no bo to jest, to wtedy jest porażka. A tutaj są takie zrobione kioski ruchu, że tak się wyrażę. Miejsca, gdzie oni sobie odpoczywają, oni, czyli lokalni. Miejsca ze sklepikami, czyli sklepiki tak naprawdę. No i oni chyba tutaj używają sobie tej wody do kąpania. Tylko że nie teraz ona stoi, bo powiem wam, że czuć wodę. Czujesz wodę?
Czuję wodę po pierwsze, a po drugie widzę taki zielony, piękny nalot. <laughs>
<laughs> Ten zielony kożuch jak gdyby nie, nie, nachę- nie zachęca do kąpania.
W drodze najbardziej.
No dobrze, tak wygląda ta tama, tama tysiąclecia, tama przełomów. Popatrzyli, obejrzeli i wracamy. I taki mamy tutaj ruch. A oni tutaj nie zwalniają. Ani na sekundkę. Wjeżdżamy do wioski i zaczyna się próg zwalniający. Tylko tylko próg był tutaj, ale go chyba wzięli i wyrównali. Za to postawili dwa takie betonowe słupy. No i teraz, człowieku, dwa samochody na prędkości się nie miną. Poza tym dalej jest skrzyżowanie. No nieźle sobie to wykombinowali. Tutaj jednak ludziom trzeba troszkę utrudniać życie, bo same znaki, znaki nie wszystkie do nich przemawiają, nie?
Nie uważają w ogóle.
Znaki to... Nie, znaki to jest taka sugestia, nie? Taka wiesz, możesz, nie musisz, a jednak jak jest betonowy słupek, no to trochę trudno z nim walczyć, nie? No i naszym szerszeniem czarnym podjechaliśmy tutaj do pani babci na śniadanko. Byliśmy tutaj już raz albo dwa razy. Powiem wam, że jak jest dobra miejscówka za dobrą cenę, to nie ma co szukać. Ale jakiś syf już zostawił poprzedni gość. Oni wszystkie rzeczy tu walą, po prostu tylko jedzą, a potem jak coś im nie pasuje, to jeb na ziemię. Zobaczcie.
Tak jest wszędzie. No to pod tym względem to są po prostu słabiutcy. No a my zamawiamy jajeczka, zaraz wam pokażemy co i musimy oddać skuter za godzinę. Tutaj jeszcze jedna rzecz. Na stole stoi taki dzbanek. Możesz sobie spokojnie nalać niby herbaty, niby wody. Akurat to, nie wiem czy pamiętacie z poprzedniego filmu, jak robiliśmy w Phnom Penh, to było o smaku szmaty podłogowej. A tutaj jest naprawdę dobre.
To jest dobre. To jest herbata jaśminowa, fajnie rozcieńczona i jest bardzo dobra.
Dokładnie.
I niesłodka.
No i nie smakuje jak szmata z podłogi. Już to pokazywałem w poprzednim filmie. Nie wiem, nie wszyscy oglądają oczywiście wszystko. Od dechy do dechy. Patrzcie, jaka tu jest piękna restauracja. Jak to są piękne meble. Znaczy piękne jak piękne, kto co lubi, prawda? Ale takie stare. Pokazywałem to, jaka jest szerokość stołu. To moja dłoń. Także tak to wygląda. A panie gotują tutaj w takich kurniczkach. Tutaj z boku są normalnie takie o stanowiska. I oni to tutaj normalnie, normalnie biorą i to tutaj wszystko o, robią. Robią to na gazie albo, o tam jest zmywarka, nie umyta jeszcze. Robią to na gazie albo na takim właśnie piecu, co pan tutaj podgrzewa bułeczkę, zobaczcie. To jest normalnie piec na węgiel drzewny. Tutaj pan ma taką fajną jeszcze, bardzo mi się podobają te gary, dwu, takie gdyby pojemnikowe. W jednym garze mają na przykład makaron, a w drugim mają tam zupę i to potem podmieszowują. A tutaj zobaczcie, on to cały czas podgrzewa tą bułeczkę w takim piecu. A to na szerszeń, a to moja szerszeniowa. A to mówiłem ja, piosenkarz piątej klasy. Już czwartej zarobiłem klasę.
Czwartej. Ostatnio.
O, wielki świat. Martynka mówi, że nie ma widelców, a my zamówiliśmy tako. Takie dwa jajeczka. Pani powiedziała, że to będzie omlet. No jak to wygląda jak omlet, to ja nie wiem. Do tego bułeczka, do tego przynieśli sól, pieprz, przypraw tutaj jeszcze od groma, ta herbatka na stole. A ile za to zapłaciliśmy, to albo napiszemy, albo powiemy na końcu. Także smacznego. Pan sobie wyszedł na spacer z kogucikiem. Chodzi tu wokół nas. Chyba wyszedł, żeby kurka kupkę zrobiła. A kurka nie chce. Ci leją z niego. No kurka kogucik. Wypuścił ją tam. I za całe śniadanko, z którego zostało tylko tyle, płacimy czternaście złotych. No to to jest dobra cena. Za całe śniadanko, czyli za jedzenie dla dwóch osób. A tak wygląda ta okolica. Jest godzina dziesiąta. My jutro o dziesiątej opuszczamy hotel i wyruszamy na pociąg i jedziemy dalej. Także przed nami jeszcze cały dzień. W Polsce, jeżeli tutaj jest dziesiąta, to w Polsce czwarta rano. Życzymy Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Pięknej soboty. Podjechaliśmy pod nasz hotel. W ciągu godziny jeszcze mamy oddać skuter, no ale idziemy już go teraz oddać. Nie ma najmniejszego problemu, nie będziemy już nigdzie jechać. Teraz się bierzemy za składanie filmu, za pracę, bo pracę mamy od groma. Idę do recepcji i zaraz zobaczymy, co szef powie. Zobaczcie tutaj. O poranku.
W kapliczce herbata, kawa, bułeczka, napoje. Do tego tutaj jeszcze paczki z pieniędzmi i złote dolary. Złote dolary. Tak to wygląda. Tak to można żyć. Pan zwrócił paszport, nie było żadnego problemu. Widział, że nagrywaliśmy wczoraj skuter, więc nie podchodził i nawet go nie oglądał. A jak tego nie zrobisz, to czasami zdarzają się takie sytuacje, że przychodzą i mówią, to jest twoje, to jest twoje, to jest twoje, a cena to jest sto pięćdziesiąt dolarów. Także pamiętajcie, żeby sobie zawsze zrobić, sfotografować skuter. Tutaj nasz pokój sto cztery i wtedy macie spokój. Wiecie, że wszystko będzie ok. Jak go będziecie zdawać, nikt wam nie wciśnie, że to były wasze obtarcia.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel myślnik photo kropka com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal e świnoujście kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.